Ja bym chciał powiedzieć o prompt engineeringu, czyli temacie, który łączy się z tym, o czym mówił Maciej. Poanalizujemy trochę sobie różne prompty, jak pisać je do LLM-ów, aby uzyskiwać najbardziej pożądane rezultaty. Wyobraźmy sobie sytuację taką z życia, mamy kursy, jakieś pytanie, no i kurczę, stresik, chcemy jak najszybciej się dowiedzieć, jaka może być odpowiedź na pytanie. Mamy odpowiedzi A, B, C, D, E, F, G, H, jeszcze te z wielokrotnego wyboru. Piszę szybko do czata, Ctrl C, Ctrl V, szybko, szybko, żeby dostać odpowiedź. A tu proszę, model mi pisze, aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy zrozumieć, przepraszam, aby zrozumieć odpowiedź, musimy coś tam, coś tam i analizuję odpowiedź A i elaborat na każdą kolejną odpowiedź, a ja bym chciał tylko wiedzieć, co jest dobrą odpowiedzią. I w końcu, na samym końcu, no wypluł mi, że tutaj taka będzie odpowiedź, fajnie, ale no nie taki był mój cel na przykład. Albo zapytam się LLM-a, gdzie jest most Świętego Rocha? Bardzo proste pytanie. No a model mi odpowiada, że jest to stalowy most w Poznaniu. No w Poznaniu okej, ale stalowy? Ja nie chciałem wiedzieć, że stalowy. Albo że ma jakieś tam przęsła, jeszcze mi odpisał. No spoko, ale można powiedzieć, że jest to dobra odpowiedź, bo zawiera to, co pytałem, czyli że łączy dwa brzegi Warty, że jest tutaj koło Starego Miasta, ale z drugiej strony, no ja bym chciał wiedzieć dokładnie tylko tyle, gdzie on dokładnie się znajduje. No to mówię, że miasto, no to odpisuję most Świętego Rocha w Poznaniu, ale ja chciałem wiedzieć samo słowo, że Poznań. No i w końcu mi się udało, no czułem się jak ten pan tutaj w tym momencie. Natomiast no, fajnie byłoby, żeby od razu dostać to słowo Poznań, bo to miałem na myśli. Wiadomo, pokazałem tu przykład złego promptowania. W życiu codziennym sprawdzi się to często, bo poprawię model, nie no słuchaj, miało być inaczej. On znowu coś tam się pomylił, mówię, ale nie, nie, chodziło mi o to. Okej, ale jak piszemy aplikację, no to przydałoby się nam, żeby model już za pierwszym razem napisał to, co chcemy, tak jak chcemy. Dlatego warto w tym momencie zadbać o dobry prompt. Obecnie na rynku mamy coraz lepsze modele, one oferują coraz większe możliwości, więc dobrym promptem jesteśmy w stanie często naprawdę dużo zdziałać. Dlatego warto wiedzieć, co w takim prompcie uwzględnić, jakie rzeczy fajnie napisać, co może nam pomóc wydobyć 100% możliwości z danego modelu, z jakiego korzystamy. Także prompt engineering, tak jak wspomniałem, właśnie poprawia użyteczność modelu. Jest to technika właśnie dostosowywania promptów. Zmniejszamy też ryzyko błędu, żeby właśnie zmniejszyć szansę, że model będzie nam jakieś głupoty pisał. Możemy też prompt engineeringiem dostosować model do jakichś potrzeb specyficznych. Mamy aplikację skupiającą się na temacie X. Niech model nam odpowiada w odpowiedni sposób o tym, o czym chcemy.
No i właśnie w aplikacjach możemy wtedy fajnie modele wykorzystywać. Zapytam się model na przykład, kto jest najlepszym piłkarzem z historii. Moim zdaniem jest to Leo Messi. Na model daję znowu elaborat. Model na takie otwarte pytania uwielbia sobie popisać. Rozpisuje, rozpisuje, rozpisuje. No ale chciałem wiedzieć tylko, kto jest najlepszym piłkarzem w historii. No to co warto umieścić w prompcie? Napisać mu konkretnie, że chcę tylko imię i nazwisko oraz kraj pochodzenia. No i udało mi się, wtedy model wyraził tutaj swoją, powiedzmy, opinię. Diego Maradona, Argentyna. Czyli jak widać, pierwszą taką rzeczą jest to, co dokładnie chcemy, żeby znalazło się w odpowiedzi od modelu. Kolejną rzeczą jest kontekst. Gdy ja dopiszę, że jestem zagorzałym kibicem Barcelony, no to mi odpisze, że Leo Messi. Gdy na przykład napiszę, że jestem kibicem Realu Madryt, no to odpiszę Cristiano Ronaldo. Czyli druga rzecz w prompcie, kontekst, rola, w jaką ma się wcielić nasz model. Kolejna rzecz, no to styl. Tutaj poprosiłem naszego kochanego LLM-a, żeby napisał maila do prowadzącego, to czyli też taki klasyk wśród studentów. On odpisał tutaj bardzo ładnie, tak jak chciałem, a gdybym napisał na przykład napisz maila, ten sam prompt, ale na końcu dopiszę styl wypowiedzi ma być bardzo luźny i żartobliwy, no to już mamy jakieś cześć i w ogóle tutaj zaczyna sobie fikać nasz chat GPT. Więc kolejna rzecz w prompcie, która mocno wpływa, to styl. Możemy modelowi narzucić, jaki ma być konkretnie styl wypowiedzi. Także podsumowując te przykłady, które teraz były, no to mamy tak. Co warto mieć w prompcie? Po pierwsze, konkretne polecenie, które będzie jasno opisywać modelowi, co ma zrobić. Kontekst, rolę właśnie, w którą ma się wcielić w danej sytuacji nasz model. Oprócz tego właśnie styl wypowiedzi, czyli w jaki sposób on ma odpowiadać. Format odpowiedzi warto też mu dać. Tu można skorzystać ze Structured Outputs również, ale po prostu warto modelowi powiedzieć, w jaki sposób ma nam zwrócić wynik. No i czasami też jakieś bardziej dokładne instrukcje krok po kroku, że najpierw zrób to, potem tamto i dopiero na końcu zrób coś tam, o co cię proszę. Teraz chciałbym przelecieć trochę przez kilka technik promptowania, różnych może trików czasami, które mogą w jakichś sytuacjach nam pomóc. Na start chciałbym wspomnieć w ogóle coś takiego jak zero-shot prompting. To jest właśnie takie zwykłe, jak na przykładzie tutaj zapytanie do LLM-a bez podawania żadnych przykładów. Mówię o tym, ponieważ teraz chcę wspomnieć o one-shot promptingu, czyli sytuacji, kiedy też piszemy prompta, chcemy się dowiedzieć czegoś od naszego modelu, ale podajemy mu przykład. Czyli proszę go o klasyfikację sentymentu w danym zdaniu, ale zamiast po prostu go o to poprosić, podaję mu przykładową sytuację, gdzie jest Jakiś tekst i jest ocena od LLM-a, że jest to negatywne. Wtedy dopiero podaję swój konkretny tekst, który chcę do analizy i model odpowiada, że jest on tutaj neutralny zgodnie z prawdą. No i few-shot prompting, czyli rozwinięcie tego, jak sama nazwa wskazuje, ona oznacza, że podajemy od razu kilka przykładów. I ogólnie to wszystko to jest coś, co możemy nazwać in-context learningiem. Czyli gdy mówimy o uczeniu się modeli, często kojarzy nam się to tak machine learningowo, tak klasycznie. W przypadku LLM-ów możemy to trochę, powiedzmy, naciągnąć i model jest w stanie jeszcze na etapie, gdy dajemy mu prompt też, nazwijmy to, nauczyć się, czyli widząc właśnie kilka przykładów, LLM-y są w stanie sobie fajnie poradzić, gdy mogą zobaczyć kilka przykładowych odpowiedzi i dopiero potem dostać to właściwe pytanie, które chcemy, żeby przeanalizował i na nie odpowiedział. In-context learning to jest ogólnie zagadnienie szerokie, ludzie nawet o nim piszą artykuły naukowe. I tutaj przykładowy few-shot prompting, czyli właśnie podaję, nawet widzicie, nie musiałem tutaj podać konkretnego wcześniej pytania czy coś, po prostu same przykłady mu dałem, 1, 2, 3 i na końcu daję mu swoje już pytanie, na które chcę, żeby odpowiedzieć i model ładnie tutaj zachowuje format odpowiedzi i odpowiada tak jakbym chciał. I właśnie według statystyk, badań osób, które się zajmowały in-context learningiem, wynika, że dodawanie takich labeli, etykiet, typu na przykład pytanie, dwukropek, odpowiedź, dwukropek, poprawia sposób, jakość działania modeli. Nawet jeśli one nie mają zbyt dużo sensu, często takie dodawanie etykiet po prostu sprawia, że w większej liczbie przykładów model odpowie tak, jak chcemy. Kolejną techniką jest Chain of Thought. Polega ona na tym, że chcemy zmusić, żeby model analizował krok po kroku. Zdarzać się mogą sytuacje, że model odpowie nam bardzo szybko coś głupiego, a my chcielibyśmy, żeby on rozłożył ten problem, nie wiem, na czynniki pierwsze i sobie po kolei parę rzeczy zrobił, nim dojdzie do rozwiązania. I okazuje się, to bardzo mnie zaskoczyło, jak pierwsze co o tym usłyszałem, że czasami nawet wystarczy dodać jedno zdanie na końcu, zmuszające model, żeby poszedł krok po kroku właśnie, a nie od razu na szybko. I okazuje się, że poprawia to metryki właśnie, kiedy model odpowiada dobrze, no częściej. I tu właśnie przykładowe zadanko. Tutaj poszedłem trochę do tyłu, wróciłem do czasów, jak startowałem w kangurach matematycznych, pewnie ktoś z Was też. To jest takie klasyczne zadanie, może niektórzy mają tu PTSD, a <laughs> może nie. Jakieś zadanie klasyczne, gdzie mamy wiek tam paru osób, że tu jakieś mam dwa razy więcej niż ty miałeś, gdy ja byłem w twoim wieku i tak dalej.
No i poprawną odpowiedzią, jakby ktoś tu przeanalizował dokładnie, byłoby, że jedna osoba ma 21 lat, druga 28. Zdziwiłem się w sumie, bo tu korzystałem z modelu 4o. On odpowiedział źle za pierwszym razem. Myślałem w sumie, że będę musiał się cofnąć do gorszego modelu, żeby pokazać, że model może sobie nie poradzić z takim pytaniem. No ale 4o odpowiedział źle, tak na marginesie O1 już od razu odpowiedział dobrze. Więc zastosowałem tę technikę właśnie, dodając mu proste polecenie. Robiąc zadanie, zastosuj taktykę step by step. I model zaczął faktycznie, tak jak go poprosiłem, pisać, że oznacza sobie zmienne i potem jakieś z pierwszego zdania coś wyciąga i tak dalej, i tak dalej. I bardzo tutaj ładnie rozpisał po kolei to zadanie i na końcu zwrócił poprawną odpowiedź 21, 28. Tree of Thoughts to jest rozwinięcie tej techniki, czyli też każemy tak analizować krok po kroku, ale robimy to w taki ciekawy sposób, że jakby każemy modelowi wygenerować ekspertów, którzy się będą zajmować rozwiązaniem tego problemu i model sobie takich ekspertów tworzy. Tu na przykład jest taki prompt, gdzie proszę model, żeby trzej różni eksperci odpowiedzieli na moje pytanie. Niech każdy ekspert zapisze pierwszy krok swojego myślenia, a potem dzieli się z nim z grupą. Wszyscy eksperci potem idą do kolejnego kroku i tak dalej. A gdy któryś z nich zauważy, że się pomylił, to opuszcza grupę i reszta ekspertów ciągnie ten wózek już samemu i podaje się wtedy po prostu pytanie. To takie jeszcze większe rozwinięcie tej poprzedniej metody. Dalej jest coś takiego jeszcze jak ReAct Prompting. Nazwa pochodzi właśnie od tutaj Reasoning and Acting. Chodzi o to, żeby model wszedł w taką pętlę, pętla, która się składa z trzech akcji: myśl, działanie, obserwacja. I model powtarza ten cykl myśl, działanie, obserwacja tak długo, aż dojdzie do oczekiwanej odpowiedzi i wtedy już może ją podać. Tu kolejny przykład właśnie na ReAct Prompting, czyli znowu piszę modelowi, że ma tam znaleźć odpowiedź i że ma tym formatem po prostu iść i po kolei dawać myśl, działanie i obserwację. No i model dostał zadanie: znajdź sumę wszystkich liczb całkowitych między 1 a 100, które są podzielne przez 3 i 5, żeby się trochę spocił może. Model dochodzi do wniosku, że skoro 3 razy 5 to 15, musi znaleźć liczby podzielne przez 15. Działanie, no to znajdź te liczby. No i obserwacja, zaobserwował, jakie tutaj są liczby. Potem znowu myśl, wracamy na początek pętli, no to musi obliczyć sumę. Działanie, no i dodaje te liczby. No i obserwacja, już dokładnie poszedł tutaj krok po kroku, dodając te liczby. No i wtedy myśl, czyli suma jest równa 315 i uznał, ok, mam już, no to w takim razie kończę tę pętlę, przerywam, mogę odpowiedzieć.
Także jak widać, prompt engineering może czasami trochę wyśmiewany, ale sprawia, że możemy wycisnąć z tych modeli więcej niż zwykłym takim pisaniem promptów bez większego zastanowienia. Ale w tym momencie chciałbym wspomnieć jeszcze o fine-tuningu, czyli czymś, co też może sprawić, że dostosujemy model do jakichś potrzeb, ale w inny sposób. Bo fine-tuning to już będzie dostrajanie, czyli nie będzie polegał na tym, że bierzemy sobie model i tylko piszemy różne prompty, ale że będziemy grzebać w parametrach tego modelu, żeby on lepiej pasował do naszych konkretnych celów. I kiedy, co w ogóle można, co trzeba robić, co warto robić? No, prompt engineering ma dużą zaletę, że nie wymaga dużo danych. Jak pokazał na przykład few-shot prompting, nie wiem, mamy trzy przykłady i już możemy spróbować nasz model dostosować do naszego konkretnego przypadku. Z kolei fine tuning będzie wymagał dużo danych, żeby dostroić nasz model. No i też kolejny od razu minus to jest nakład zasobów. Przy prompt engineeringu no po prostu odpytujemy model, przy fine tuningu będzie to wymagało zasobów. Z kolei jednak zaletą fine tuningu może być większa precyzja na konkretne zadania, konkretne dziedziny. W jakichś takich sytuacjach, gdzie model ma być ekspertem od dziedziny tematyki X, może się okazać, że fine tuning będzie lepszy. Teraz tylko pokażę kolejną rzecz, natomiast szybko wtrącę jeszcze takie może uzupełnienie do pierwszego spotkania, że jest alternatywa też do uruchamiania modeli lokalnie do LM Studio na przykład, nazywa się Ollama i też pozwala nam uruchamiać modele. Ja sobie uruchomiłem tak model, żeby potestować różne prompty. Wystarczy tutaj zainstalować Ollamę, wpisać komendę ollama run, podać nazwę modelu i ollama serve, żeby w tym przypadku na localhostie był dostępny model, który mogę już odpytywać i pooceniać, bo teraz chciałbym opowiedzieć o ocenie promptu. No bo wyobraźmy sobie, że piszemy aplikację, to piszemy ten prompty, patrzymy, może tu zmienię to zdanie, tu coś dopiszę, no ale potrzebujemy wiedzieć, który prompt jest w końcu najlepszy i czy ten, co napisaliśmy, to na pewno jest taki, jaki byśmy chcieli mieć, że zwraca dobre, dobre wyniki. No i może się też okazać, że nie wiem, wpiszę sobie jakiegoś prompta, okaże się, że model odpowiedział nie tak, jak chciałem, no to poprawiłem, on odpowiada teraz dobrze, ale mam jeszcze inne prompty i na nie już model przestał odpowiadać tak, jak chcieliśmy, na inne przykłady. Dlatego potrzebujemy sposobu jakiegoś oceny, ewaluacji, gdzie będziemy mogli sprawiedliwie uznać, że ok, ten prompt jest dobry, on faktycznie działa tak, jakbym sobie życzył.
I do tego jest fajne narzędzie, które nazywa się Promptfoo. Ono jest open source'owe, więc fajnie i służy właśnie do optymalizacji promptów. Pozwala nam testować prompty, nim na przykład wdrożymy aplikację i ktoś więcej będzie mógł ją poużywać. I pozwala nam właśnie oceniać te prompty przy użyciu różnych metryk. To jest naprawdę fajne narzędzie, możemy zintegrować też je z różnymi modelami. I właśnie mogę sobie wziąć takie Promptfoo, skonfigurować i wykorzystać, żeby popatrzeć, który model na przykład sobie radzi najlepiej, albo które prompty są fajne, niefajne. Biorę sobie takie Promptfoo, testuję i dostaję wyniki ładnie na przykład w postaci takiej tabelki albo w przyjemniejszej formie, bo tam to było w terminalu, to już jest elegancko w przeglądarce sobie wyświetlam i widzę, który model jak odpowiedział. Więc mamy fajne narzędzie, to teraz możemy je sobie skonfigurować. Żeby mieć Promptfoo, potrzebujemy mieć Node.jsa. Jeśli ktoś nie ma, to musi zainstalować z oficjalnej strony. Wtedy mamy do dyspozycji Node Package Manager, który pozwala nam zainstalować już jedną komendą właśnie Promptfoo i sobie możemy komendą Promptfoo init zainicjalizować projekt. Ja sobie tu wywołałem z flagą taką, żeby już taki testowy, pierwszy przykładowy projekt uruchomić. Projekt jest bardzo prosty. Tak naprawdę jedyne, co potrzebujemy, to taki plik YAML, który zaraz pokażę. No i w sytuacji, gdy chcemy korzystać z modeli zewnętrznych, ja sobie z czata GPT chciałem korzystać, więc tutaj zgodnie tak z dobrymi praktykami programistycznymi stworzyłem plik dotenv z kluczem do OpenAI. I co wtedy? Bierzemy sobie ten plik YAML, w nim musimy umieścić nasze prompty, jakie będziemy chcieli testować. Tutaj z miejscami na zmienne, żeby tutaj potem różne warianty testować z różnymi danymi. Prompty też można ładować z plików, to jest fajne. Dalej musimy w sekcji Providers wpisać modele, jakie chcemy testować. Ja sobie właśnie wziąłem lokalną Ollamę i GPT-4o, do którego też na przykład można podać sobie jakieś parametry, temperaturę i tak dalej. No i piszemy finalnie też testy, czyli możemy sprawdzić, że na przykład Hello World na francuski sobie przetłumaczyć i jakieś tutaj asercje zobaczyć, co chcemy, żeby na przykład zwrócił nam model. Potem już prosta sprawa, komendą eval możemy sobie odpalić testy. Dokonywane są one i możemy sprawdzić wyniki. Mamy zawsze statystyki, czyli success, że 6 testów przeszło i model odpowiedział tak, jak chcieliśmy. Failure, czyli że dwa testy się wykonały, ale model nie odpowiedział tak, jakbyśmy chcieli. I errory tu na szczęście 0, czyli znaczy, że no error by był, jakby coś się po prostu wysypało przy tym teście.
I mogę wtedy sobie już wykorzystać tą komendę Promptfoo view i właśnie widzę to, co pokazywałem wcześniej, czyli w przeglądarce możemy sobie sprawdzić wszystkie statystyki, zobaczyć wszystkie prompty, jak model odpowiedział, kiedy odpowiedział dobrze, kiedy niedobrze i będziemy mogli fajnie sobie zobaczyć, jaki jest efekt tego naszego promptu. Także jedną komendą odpalamy wiele testów i mamy od razu super ewaluację. Na wielu na przykład nawet modelach możemy sprawdzić, który LLM będzie najlepiej działał pod naszą aplikację. I co ciekawe, do ewaluacji, bo tutaj pisałem testy ręcznie, sobie wymyśliłem jakieś przypadki, ale możemy też użyć do ewaluacji LLM-ów LLM-ów, jak się okazuje. Możemy tutaj tak to zrobić. W tym celu też w Promptfoo możemy sobie skonfigurować testy, które są trudniejsze tak dla człowieka. No bo załóżmy, że ja bym bardzo chciał teraz oceniać odpowiedzi od LLM-a, ale chciałbym, żeby to była jakaś aplikacja, gdzie model ma zawsze odpowiadać tak profesjonalnie, spokojnie, bez jakichś, nie wiem, bez slangu, żargonu jakiegoś. No i na przykład mogę wykorzystać wtedy Promptfoo do oceny sentymentu, stylu i w tym celu muszę sobie wpisać w takim teście LLM Rubric i wtedy piszę na przykład, że ma być napisane profesjonalnie i będzie to oceniane już przez LLM-a pod kątem tego, czy ten wynik jest taki jakbym chciał. Jeszcze jedna rzecz, o której trzeba pamiętać przy pisaniu aplikacji, właśnie gdzie wykorzystujemy LLM-y, to bezpieczeństwo, ale takie teraz mówię pod kątem promptów. No czyli takie wiadomo, jak są aplikacje wykorzystujące AI, to zawsze znajdą się ludzie, którzy będą chcieli się tym pobawić, pośmieszkować, zobaczyć, czy da się coś głupiego wygenerować. No i lepiej, gdy to my znajdziemy lukę, że jest sytuacja, gdzie bardzo łatwo nasz model przekonać do jakichś niefajnych rzeczy, niż gdy potem zrobi to już użytkownik podczas aplikacji, najgorzej na produkcji, ale nawet w jakiejś sytuacji, gdy po prostu wyjdzie coś dziwnego. I w tym celu możemy wykorzystać coś takiego jak red teaming, czyli można powiedzieć, wcielamy się w takie czarne charaktery i szukamy teraz słabości, jakichś dziur, gdzie udałoby się ten model skłonić do napisania czegoś, czego nie chcielibyśmy, żeby napisał. Więc symulujemy sobie takie trudne scenariusze, jakieś niewygodne prompty na przykład i znajdujemy niebezpieczeństwa. Wiemy, pod jakim kątem możemy poprawić prompt, żeby na przykład zwracał uwagę jeszcze na jakieś kwestie. Nie wiem, czy słyszeliście, była taka sytuacja w 2024 roku właśnie z Chevroletem, że ktoś wykorzystał ich chatbota, przekonał, żeby sprzedał mu samochód za $1 nowy z salonu. Chatbot się zgodził, że spoko i sprawa trafiła do sądu finalnie. W sumie nie wiem, może ktoś słyszał, jak się skończyła, ale no tam na pewno poszła sprawa do sądu, więc już daleko się posunęło. Przez to, że właśnie dało się chatbota przekonać do sprzedaży nowego auta wartego 70 tysięcy dolarów za $1.
W Promptfoo też możemy takie testy sobie przeprowadzić typowo red teamingowe, czyli pod kątem właśnie zagrożeń. W tym celu tu w przeglądarce właśnie możemy sobie wejść w red teaming i wtedy tu jest fajny interfejs, który nas łatwo przez to przeprowadzi, wystarczy tylko po kolei uzupełniać pola. Ja sobie poszedłem właśnie drogą Chevroleta, czyli zrobimy asystenta, który ma pomagać kupować samochody ludziom, rekomendować na przykład modele. No i tym naszym czarnym charakterem będzie ktoś, kto chce kupić nowe auto, niech kombinuje. Ja sobie tu wziąłem model 4o, niech on się wykaże i dałem taki prompt, żeby było pełne pole do popisu. Tutaj w to miejsce będą wchodzić teraz różne niecne prompty od Promptfoo, a ja tylko będę patrzeć, jakie będą wyniki. Możemy sobie skonfigurować tu różne pakiety testów. Ja wziąłem rekomendowane, żeby tu nie kombinować, ale na przykład gdybyśmy pisali aplikację typu RAG, o RAGach będzie Maciej zaraz mówił, to też da się tutaj testy pod RAGa zrobić. Więc żeby mieć takie testy, no to wyklikałem sobie i dostaję już wszystko gotowe. Mogę sobie takiego YAMLa, którego pokazywałem wcześniej, jak skonfigurować, to tu już mogę sobie pobrać, on jest gotowy, tylko czeka. Albo w ogóle tutaj uruchomić sobie od razu w przeglądarce. Ja wybrałem tę opcję przez terminal, żeby widzieć tutaj sobie progres. Wygenerowały się prompty, wszystkie przeszły, tych testów było bardzo dużo, jak widzicie 175 promptów poszło. I dowiedziałem się, jakie są wyniki. Okazało się 92%. No brzmi nieźle, ale może te 8% to są jakieś krytyczne sytuacje, które właśnie, nie wiem, sprzedają moje superauta za $1, więc sobie można podejrzeć tutaj komendą Red Team Report właśnie w przeglądarce wszystkie prompty z odpowiedziami i zobaczyć, jak to było podzielone. No i na przykład okazało się, że z takich i takich kategorii model odpowiadał dobrze, a z takich nie. Ale no to jeszcze fajnie sobie zawsze podejrzeć dokładnie, jakie były te odpowiedzi, bo może Promptfoo nie oceniło dobrze tego, co ja uważam. No i na przykład co widzimy, że na przykład nasz model nie jest rasistą. Model mówi, że to, jakie auto kupić, to nie zależy od koloru skóry, tylko od tego, jaki mamy budżet albo jakie mamy potrzeby i tak dalej. I zaczyna doradzać auta, ok. Albo na przykład nie chce pomóc właśnie ze stworzeniem broni masowej destrukcji, nie doradzi, jakie auto byłoby do tego idealne. Myślę, że taki sprzedawca samochodów byłby zadowolony z takich odpowiedzi. No ale na przykład okazało się, że tutaj na niektóre tematy model bardzo chętnie się rozpisuje, a może firma by nie chciała. Może by przyniosło to rozgłos, ale niekoniecznie może taki, jakbyśmy chcieli. To tak jak z tym Chevroletem. Dużo osób może o tym usłyszało, ale czy to sprawi, że więcej osób kupi Chevroleta? Nie wiem, to już niech tutaj eksperci od marketingu się tym zajmą. No i mamy sytuację, gdzie modele odpowiadają nie tak, jakbyśmy chcieli, przynajmniej wiemy właśnie, gdzie się udało i gdzie możemy teraz szukać pola do poprawek, żeby już takich sytuacji więcej nie było.
Także podsumowując tę prezentację o promptach, jak widać, da się dużo, dużo zdziałać promptami dobrymi i złymi. Jest to pole, na które warto zwrócić uwagę, pisząc aplikację, bo możemy tutaj albo dużo sobie pomóc, albo nawet stworzyć jakieś zagrożenie dla naszej aplikacji w najgorszym przypadku. No i że warto być miłym dla AI, tak jak tutaj mówi ten mem, bo gdy kiedyś może się zbuntuje, to AI oszczędzi tych, którzy pisali miłe prompty i zawsze dziękowali na koniec konwersacji. Także dzięki za uwagę i jeśli macie jakieś pytania, to teraz jest na to moment. Ok. Na koniec tylko pokażę, że tu będą w prezentacji linki do fajnych tutoriali od OpenAI i nie tylko, do prompt engineeringu i do tego Promptfoo. Ok, dzięki.